Wyświetlimy dwa filmy. Pierwszy o godzinie 18:30, a drugi o 21:00. Filmy, które Wy wybraliście w facebookowym głosowaniu. Czeka na Was mnóstwo atrakcji, a największą z nich będzie oczywiście ogromny ekran o powierzchni 100 m2. Możecie zdobyć bilety na www.kino-samochodowe.com lub w Empikach w całej Polsce lub na stronie internetowej. Widzimy się na parkingach w Waszym mieście. Cześć!